Przez miesiące Władimir Putin twierdził, że odniósł wielkie zwycięstwo na froncie, wielokrotnie ogłaszając światu, że rosyjscy żołnierze zdobyli miasto Kupiańsk i otoczyli tysiące ukraińskich żołnierzy w środku. Putin był tak bezczelny, że zaprosił nawet zagranicznych dziennikarzy, w tym z Ukrainy, aby odwiedzili to miasto, obiecując im bezpieczne przejście do tego, co nazwał czysto rosyjską strefą. Cóż, prezydent Zełenski właśnie popsuł całą uroczystość Putina. Wczoraj ukraiński prezydent pojawił się w mieście, nagrał wideo i wysłał je bezpośrednio do Moskwy, udowadniając, że ukraińscy żołnierze wciąż bronią i kontrolują to miasto. Spotkał się z żołnierzami na froncie, podczas gdy Putin ukrywał się w bunkrze na Kremlu, szerząc kłamstwo transmitowane w całym kraju kilka tygodni temu. Powstałe w ten sposób zakłopotanie jest tak głębokie, że nawet rozwścieczeni rosyjscy blogerzy wojenni publicznie domagają się teraz śledztwa w sprawie rosyjskiego wojska. Ustalają, kto dostarczył Putinowi fałszywe raporty. Ten kryzys jest kwintesencją tej wojny. Odważny, wybrany przywódca stoi na pierwszej linii frontu, obnażając katastrofalną niekompetencję tchórzliwego tyrana. Zacznijmy więc od początku. Od października Putin twierdzi, że rosyjscy żołnierze przejęli miasto Kupiańsk. Następnie 20 listopada postanowił to oficjalnie ogłosić. Przebrał się w swój halloweenowy mundur żołnierski i spotkał się ze wszystkimi swoimi generałami w bunkrze pod Kremlem. Bo, bądźmy szczerzy, Putin nie ryzykuje wyjazdu na linię frontu. Ma do tego mięso armatnie. Następnie, podczas tego spotkania, które było transmitowane na żywo w rosyjskiej telewizji państwowej, każdy generał powiedział Putinowi dokładnie to, co chciał usłyszeć. Posłuchajcie.
Oddziały Grupy Zachodniej wyzwoliły miasto Kupiańsk.
Więc wszyscy zostali całkowicie pokonani.
Dokładnie, miasto jest pod naszą kontrolą.
Właśnie tak to działa. Wszystkie nasze silne pozycje w kraju, silne pozycje w rozmowach dotyczących zakończenia wojny. Dziękuję wszystkim wojownikom i naszym wojskom lądowym. Jestem z was dumny. Dziś jest wyłącznie wasz dzień. Dziękuję wam, chłopaki.
Teraz Putin naprawdę chciał się upewnić, że te wiadomości, które otrzymywał w telewizji państwowej, są prawdziwe. Jak możecie zauważyć, nie ma on stuprocentowego zaufania do Gierasimowa. W końcu to on dowodził rosyjską armią przez cały ten czas. Dlatego zadał to samo pytanie generałowi pułkownikowi Kuzolowowi. Jest on dowódcą zachodniej grupy operacyjnej w Rosji, czyli grupy działającej w rejonie Kupiańska.
I oto co powiedział ten pułkownik.
W kierunku Kupiańska oddziały szturmowe 68. Dywizji Zmotoryzowanej 6. Armii zakończyły wyzwalanie miasta Kupiańsk.
To znaczy wszystko się skończyło.
Tak jest, panie. Miasto jest pod naszą kontrolą. Pojedyncze, małe, rozproszone grupy wroga są niszczone.
Po potwierdzeniu i odegraniu przedstawienia dla rosyjskiej publiczności, Putin był tak pewny siebie, że wysłał wiadomość do Kijowa. Powiedział: hej, mamy tysiące ukraińskich żołnierzy okrążonych. Jeśli nam nie wierzycie, wyślijcie dziennikarzy skądkolwiek chcecie. Sami zobaczą, jak bardzo Ukraina przegrywa. Posłuchajcie, to było jego ostrzeżenie.
Nie mają nic przeciwko temu, żeby rozdzielać reporterów, przedstawicieli mediów, w tym międzynarodowych i ukraińskich, w strefach okrążenia, żeby mogli sami zobaczyć, co się dzieje.
Tam mogą zobaczyć, w jakim stanie są okrążone oddziały, żeby ocenić ich kondycję.
Tak, by kierownictwo polityczne mogło w imię Syna i Ducha.
Ukrainy. Amen. Decydować o dalszym losie swoich obywateli, swoich żołnierzy.
Już mnie znacie. Gdy dostaję zaproszenie, pojawiam się. Więc wysłałem e-mail do Kremla w sprawie tego zaproszenia, ale jeszcze nie otrzymałem odpowiedzi. Może niedługo poznamy powód. To dlatego, że Putin ciągle pogarszał sytuację rosyjskiej armii. Zaledwie kilka dni po tym ostrzeżeniu, które wydał Putin, wydał kolejne ostrzeżenie, tym razem bezpośrednio zwracając się do przywódców Kijowa. Powiedział: jeśli się nie poddacie, powtórzymy to, co zrobiliśmy w Kupiańsku. W całej Ukrainie. Domyślam się, że chodzi mu o to, że po prostu będzie kłamał na temat przejęcia Ukrainy, bo sam nie wiem, co on ma na myśli.
Przywódcy Kijowa nie mają informacji o sytuacji na polu bitwy, albo mają te informacje, ale nie potrafią ich właściwie ocenić. Jeśli Kijów nie chce rozmawiać o propozycjach prezydenta Trumpa, jeśli odmawiają tego, oni i europejscy podżegacze wojenni muszą to sobie uświadomić. Wydarzenia w Kupiańsku nieuchronnie powtórzą się na innych kluczowych odcinkach linii frontu. Może nie tak szybko, jakbyśmy tego chcieli, ale nieuchronnie się powtórzą.
Teraz chcę też zwrócić uwagę na coś jeszcze. Putin wysyła te wiadomości z bunkra, ukrywając to. Jest na Kremlu, ukryty w bunkrze i otoczył miasto obroną przeciwlotniczą. Jest tam wielowarstwowa obrona przeciwlotnicza, bo Putin bardzo się boi, gdyby naprawdę miał Kupiańsk pod kontrolą, czy nie powinien pojechać do tego miasta, zobaczyć, co zdobywa jego armia. Chyba nie chciał jechać do tego miasta, bo wiedział, że nie jest ono naprawdę pod rosyjską kontrolą. Spójrz, jaką wiadomość prezydent Zełenski opublikował wczoraj i zwróć uwagę, skąd ją nadaje.
Życzę Ci dużo zdrowia. Dziś jestem w rejonie Kupiańska z naszymi żołnierzami, którzy tutaj wykonują zadania dla Ukrainy. Rosjanie ciągle mówili o Kupiańsku. Rzeczywistość jest oczywista. Odwiedziłem żołnierzy i im pogratulowałem.
Dziękuję każdej jednostce i każdemu, kto tu walczy oraz niszczy okupanta. Osiąganie sukcesów na froncie jest kluczowe, by Ukraina odnosiła dyplomatyczne sukcesy. Tak to wygląda. Wszystkie nasze silne pozycje w kraju przekładają się na silne pozycje w negocjacjach dotyczących zakończenia wojny. Dziękuję każdemu wojownikowi. Jestem z was dumny i dziękuję wszystkim naszym wojskom lądowym. Dziś jest wyłącznie wasz dzień. Dziękuję wam, chwała Ukrainie.
Chwała Ukrainie.
Chyba to ma sens, że Putin nie odpowiada na mojego maila. Domyślam się, że oferta, którą złożył dotycząca wizyty dziennikarzy w Kupiańsku, już nie jest aktualna. Przegapiłem swoją szansę. Może następnym razem powinienem zachować się jak dziennikarz i wierzyć Putinowi bez sprawdzania faktów. Putin miał rację co do ukraińskich wojsk. Oni wciąż są w mieście. Tylko problem w tym, że nie wygląda na to, żeby byli okrążeni. Spójrz.
Chwała Ukrainie!
Chwała Ukrainie, chwała bohaterom. Drodzy wojownicy, drodzy Ukraińcy, wszyscy, którzy służycie w naszych wojskach lądowych, przede wszystkim gratuluję wam wszystkim z okazji waszego święta Dnia Wojsk Lądowych. To jest fundament naszej armii, najliczniejszy element Sił Zbrojnych Ukrainy. I bardzo dużo zależy właśnie od was, od waszych braci broni, od wszystkich oddziałów naszych wojsk lądowych Ukrainy. Ukraińscy wojownicy mają się czym szczycić. I teraz, kiedy powstrzymujemy wroga, powstrzymujemy Rosję. I od pierwszych dni tej inwazji, kiedy wojna była bardziej manewrowa, zmienia się czas, zmienia się charakter wojny, zmienia się broń. Ale nasze zadanie pozostaje niezmienne – bronić państwa, bronić niepodległości Ukrainy i zapewnić prawdziwe bezpieczeństwo naszym Ukraińcom, naszym ukraińskim dzieciom i wszystkim naszym ludziom. Jestem pewien, że wypełnimy to zadanie. Dziś jesteśmy tutaj, w obwodzie charkowskim. Odwiedziłem chłopaków w Kupiańsku. Rosjanie przez długi czas chwalili się, że zdobyli nasz Kupiańsk. Od dłuższego czasu Rosjanie opowiadają całemu światu, że Ukraina jest rzekomo słaba. Oni wszystkich okłamują. Absolutnie, jesteście silni. Ukraina jest silna, broni swoich pozycji, a im silniejsza jest nasza obrona na linii frontu, tym silniejsze będą nasze pozycje. Mówiłem o tym nieraz i powtarzam, nasze pozycje w negocjacjach będą silne tylko wtedy, gdy nasza armia będzie silna. Ukraina robi wszystko, aby zakończyć wojnę z godnością, aby zakończyć ją z szacunkiem dla Ukrainy. Szacunek dla was, dla całego naszego państwa, dla każdego z naszych żołnierzy, dla każdego z naszych bohaterów, którzy oddali życie, broniąc naszego państwa. Ukraina, nasza pamięć o ukraińskich bohaterach jest także jednym z fundamentów naszych pozycji negocjacyjnych.
To kolejne przypomnienie dla wszystkich, że rzeczywistość na miejscu mówi głośniej niż jakakolwiek rosyjska propaganda. Nie zapominajmy o sprzeczności tej historii, która w pewnym sensie podsumowuje całą wojnę. Putin siedzi w Moskwie i twierdzi, że jego armie przejęły miasto, które osobiście odwiedza prezydent Ukrainy. On tam jedzie, ściska dłonie żołnierzom, którzy są obecnie na linii frontu, rozmawia z nimi, słucha ich i zachęca do obrony swojego kraju. To jest tak proste, jak tylko może być. Są tchórzliwi tyrani i są odważni, wybrani przywódcy. I dobrze jest znać tę różnicę. A poza tym zupełnie na marginesie, jeśli ktoś jeszcze ogląda. Kto chce, żeby Rosja wygrała? Domyślam się, że w rosyjskim wojsku zaraz pojawią się wakaty. Jeśli chcecie się przeprowadzić do Rosji, to odpowiedni moment. Jak się domyślacie, rosyjskie media wariują na punkcie całej tej historii. Najważniejsza zasada w Rosji: nie obwiniaj cara, więc winą obarczają otoczenie Putina. Rosyjski bloger wojskowy wzywa do śledztwa w sprawie ostatnich doniesień o zdobyciu Kupiańska, twierdząc, że Putin został wprowadzony w błąd fałszywymi raportami z frontu. Teraz, jak już wiecie, przyznam się do czegoś. Moją słabością jest czytanie tweetów tych rosyjskich blogerów, kiedy są naprawdę, naprawdę wściekli na swój własny rząd za to, że ich okłamuje. Zebrałem kilka z nich tutaj, przejdźmy przez nie razem. Jeden rosyjski bloger mówi: oszukiwanie przełożonych jest przecież jednym z naszych ulubionych narodowych zajęć. Zaledwie 2 tygodnie temu szef sztabu generalnego Gierasimow poważnie zameldował prezydentowi Federacji Rosyjskiej, że Kupiańsk został zajęty i całkowicie oczyszczony. Ale dziś nagle okazuje się, że znowu go okłamał i to na oczach całego kraju w telewizji. Swoją drogą, cóż za drobna niespodzianka, kto by się spodziewał? A wszystko przez wygasłego prezydenta byłej Ukrainy, który spokojnie i swobodnie nagrał sobie selfie. W tym właśnie mieście, tuż obok tablicy z nazwą. Nie można nawet powiedzieć, że to stare nagranie z letniej kampanii, bo nie ma zielonych liści. Zełenski czuje się tam swobodnie. Nikt nie strzela do niego rakietami ani granatami. Kreml dotrzymuje obietnic izraelskim partnerom co do nietykalności. Taka jest ta przeklęta wojna. Och, przepraszam, specjalna operacja wojskowa. Nie wiem już, jaka jest rola tego izraelskiego partnera. Może powinienem głębiej zagłębić się w teorie spiskowe, które krążą po Rosji. Przechodząc dalej, kolejny bloger wojenny pisze: znowu następujemy na tę samą grabię. Pisząc o wyzwoleniu Kupiańska, ostrożnie kwestionowaliśmy część twierdzeń o sytuacji w tym rejonie, ponieważ przewidywaliśmy dokładnie taki scenariusz, jaki wróg teraz zrealizował. Kto, dlaczego i w jakim celu przekazał prezydentowi Rosji tak zniekształcone informacje? Informacje, na których opierało się ogłoszenie o wyzwoleniu Kupiańska, są teraz pytaniem z gwiazdką, tak jak się obawialiśmy, opisując sytuację. Na drugiej i ostatniej potencjalnie wiarygodnej linii obrony, wróg w pełni wykorzystał prezent podarowany przez autorów tych rosyjskich raportów, które dotarły na samą górę, a prorosyjskie media otrzymały teraz idealną okazję, by dokładnie wyśmiać zaproszenie skierowane do zagranicznych dziennikarzy, by przyjechali do Kupiańska. Nie cierpię, gdy zagraniczni dziennikarze wyśmiewają rosyjskie porażki na froncie. To wszystko ode mnie. Nazywam się Sam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Przez ostatnie miesiące rosyjska propaganda nękała nas w internecie. Chcą nas zbanować na YouTubie, a rosyjskie boty bez przerwy atakują nas na Twitterze i zgłaszają nasze filmy, których nie chcą, żeby inni oglądali. Ale nie poddamy się, bo naprawdę wierzymy w siłę niezależnego dziennikarstwa. Wszyscy wiemy, czemu nas powstrzymują. To dlatego, że boją się, że przekazujemy wam prawdę o tym, co dzieje się na Ukrainie. Boją się, ponieważ próbujemy przejrzeć ich kłamstwa. Dzisiaj chcemy, żeby bali się jeszcze bardziej. Niedawno uruchomiliśmy nową platformę Basics Insider. Na platformie udostępniamy ekskluzywne filmy i rozmowy z ekspertami, m.in. amerykańskimi generałami, komandosami Navy SEALs i autorami bestsellerów. Omawiamy również najnowsze informacje z linii frontu rosyjsko-ukraińskiego oraz z całego świata. Możesz to obejrzeć, klikając pierwszy link w opisie lub skanując kod QR na ekranie. Możesz też wejść na basicsinsider.com. Twoje wsparcie znaczyłoby dla nas tutaj w Business Basics naprawdę wiele.